Cześć kukbukowicze, zapraszam do mojej kuchni, pokażę Wam mój kulinarny świat. Kiedy goście odwiedzają moje mieszkanie, proponuję im właściwie wszystko. Mam kawy, herbaty, różne inne napoje, także to zależy od preferencji gościa. Na co dzień robimy, ze względu na to, że jest to bardzo szybkie, to French pressa, ale jeśli przychodzą goście albo mamy dobre ziarna, no po prostu robimy przelew. Nie mamy ekspresu, to nie jest taka metoda codzienna. Nad tym dripem trzeba trochę stać, więc jak jest na to czas i miejsce, chętnie się zabieram właśnie za robienie tego dripa, bo według mnie ta kawa jest bardziej esencjonalna. W lodówce nie mam jakichś takich specjalnych rzeczy, bo pomyślałem, że pokażę, co mam zwykle na co dzień. Bardzo dużo warzyw, jakieś ogórki, jakieś rzodkiewki, sporo sałat, zioła też, to jest w ogóle fajny sposób na utrzymywanie świeżości, czyli obwinięcie papier ręcznikowy, <laughs> ręcznik papierowy, zmoczenie i one są bardziej jędrne później. Nie może też zabraknąć oczywiście masła. Masło to podstawa, sosy, mamy jakiś ketchup, majonezy, jakieś grzybki. Grzybki są super, żeby sobie szybko podsmażyć czy podpiec z jakimś sosem. Bardzo lubimy serki. Tutaj mam jakiś francuski, zamierzam go zrobić na ciepło, żeby się tak fajnie rozpływał. O, i tutaj mam też, zrobiłem z kolegą we współpracy pan słoiczek kimchi z brukselki. Może tego nie widać, że tu jest brukselka, ale tutaj są właśnie takie kuleczki mocy. Strasznie nie lubię wyrzucać jedzenia. Staram się planować tak, żeby nic nie wyrzucać, a nawet jak coś już zwiędło, czy kończy się data przydatności, no to coś z tego zawsze zrobię. Co jest ciekawe, tutaj na przykład mam próbki mojego miso, które zrobiłem dwa lata temu. Jestem z tego bardzo zadowolony. No dwa lata, no to jest cała historia w tym zapachu <laughs> zamknięta. Sosy ostre, tutaj mam takie rzemieślnicze robione przez znajomych. W weekendy zwykle mam trochę więcej czasu. Staram się zrobić coś specjalnego, stworzyć jakiś nowy przepis. Czasami jest to fajne mięso, jakiś stek, jakaś ryba, jakieś owoce morza, ale generalnie fajniejsze produkty mam, jeśli zapraszamy gości i chciałbym coś zrobić. Mogę powiedzieć, że nie gotuję tylko dla siebie, ponieważ jestem twórcą kulinarnym i robię mnóstwo przepisów czy jakieś testy dla klientów, także potrzebuję specyficznych produktów. Mój styl gotowania no to jest raczej twórczy chaos, czyli jak gotuję, to gdzieś wszystko lata, ale staram się trzymać jednak porządek. Jeśli kuchnia nie jest zbyt duża, no to trzeba coś postawić jeden na drugim, często zmywać. To, co widzicie tutaj, no specjalnie dla Was <laughs> było posprzątane, uwierzcie mi, na co, na co dzień nie jest tak pięknie i czysto.
Moje sprzęty, z których dosyć często korzystam, no to na przykład tu jest wok, taki, taki prawdziwy z, z węglowej stali, ale on akurat wymaga takiej kuchenki gazowej, więc mam taką przenośną, więc używam w ten sposób. Tutaj mam patelnię żeliwną, mam kilka rodzajów, kilka wielkości, też bardzo często właśnie bardzo lubię na przykład mięso robić, jakieś steki na żeliwie. Mam tego mnóstwo, ale najbardziej lubię takie małe rondelki. I takich rondelków lubię mieć zawsze dosyć dużo. No, różne sosiki sobie mieszam, jakieś redukcje. Ciężko byłoby to myć tak bardzo szybko, więc dobrze mieć tak jak w kuchni prawdziwej dos- dosyć dużo takich małych rondelków. Jeśli chodzi o takie e, codzienne utensylia, no to akurat mam tutaj, to nie wygląda może jakoś super pięknie, pewnie chaos dostrzegacie, ale generalnie ja się potrafię w tym wszystkim odnaleźć. Tutaj są moje jakieś szpatuły, jakieś rózgi, jakieś tareczki, ale to oczywiście nie wszystko, ponieważ ja potrzebuję dużo, dużo, dużo więcej różnego sprzętu, więc w mieszkaniu mam osobny pokój na takie rzeczy, które się tutaj w kuchni nie mieszczą. Tutaj mam taki mały pokoik. Tworzę różne rzeczy, jakieś przepisy, filmy, zdjęcia, także na przykład mam blaty takie do zdjęć. Tutaj robię jakieś wysyłki moich produktów, jakieś kartoniki, jakieś lampy. Cały ten sprzęt taki filmowy też się tutaj znajduje, ale też z drugiej strony sprzęty, które wykorzystuję do gotowania, ale nie tak często. Blaszki, grill elektryczny, jakieś dodatkowe patelnie. Też robię dosyć sporo przetworów, więc taka spiżarnia. A co ciekawe, mam tu, tutaj też specjalną lodówkę, tak jak w Korei są lodówki do kimchi, to ja mam taką osobną lodóweczkę na jakieś moje kiszonki i różne inne eksperymenty. W naszym pięknym, wynajmowanym mieszkaniu na Bielanach była też taka oto tutaj reprezentacyjna witryna, która bardzo fajnie się sprawdza, ponieważ mam mnóstwo różnych propsów tak zwanych do, do zdjęć czy do filmów. Z niektórych korzystam częściej, z niektórych rzadziej. Patelenki, podkładki, miseczki, jakieś takie rzeczy, które czasami się przydaje, przydadzą, żeby zrobić zdjęcie, dołożyć coś, żeby to wszystko ładniej wyglądało. Jest też tutaj moje jedno z głównych narzędzi pracy, czyli mój aparat, który kocham, jest to Lumix S pięć. Wykorzystuję do robienia zdjęć głównie na bloga czy dla klientów, ale też bardzo fajną jest to kamerą i, i nagrywam też filmy. To są głównie takie ściereczki, które dokładam do, do talerza, żeby zrobić zdjęcie. To nie są, nie wykorzystuję tego na co dzień. Tutaj jest kolekcja przeróżnych desek, deseczek. To jest taki zakup, taka manufaktura na, na Mazurach. Moodwood się nazywa. Jestem bardzo dumny z tej deski. A druga to jest też robiona specjalnie dla mnie przez Jarka z I Love Nature. To jest ponoć ze stuletniego dębu wycięta taka deska z dwóch stron. Ma trochę inny odcień. Robię na nim przepisy albo zabieram na jakieś pokazy kulinarne i, i to jest taka, taka naprawdę kawał, kawał fajnej, dużej dechy. Ale co może być ciekawe, mam takie dwie szafeczki z różnymi przyprawami i sosami, tego jest mnóstwo. Tu jest taki koszyk z trochę rzadziej używanymi rzeczami, a to spokojnie to, to jest tylko oregano, bardzo fajne, takie sycylijskie.
Jakieś azjatyckie rzeczy, jakieś makarony. Tutaj mamy takie bardziej suche jakieś sole smakowe. Mnóstwo, mamy chyba z kilkanaście różnych soli. Tutaj zrobiłem swoją sól truflową, zobaczcie. <laughs> Większej ilości so-, soli Maldon, jakby ktoś potrzebował półtora kilograma, czemu nie? To jest coś, co zawsze muszę mieć, czyli olej chili. Uwielbiam. <laughs> Glutaminian sodu, cicho, cicho, ale też się czasami przydaje. To z Australii przywiozłem, ekstrakt drożdżowy powiedzmy do, do pieczywa. Tutaj jest taki olej chili z fasolkami chiński, sporo różnych octów. To są na przykład moje produkty, <laughs> z których naprawdę korzystam na co dzień, magiczne składniki. Też często używam olej sezamowy, chińskie wino do gotowania, no i tego typu rzeczy. Tutaj są takie na co dzień do doprawiania. Jakieś inspiracje takie do, do pracy czy do jakiejś publikacji. To jest mnóstwo generalnie, no to jak każdy korzystam z przeglądarki internetowej, z telefonów, z Instagrama. O, i tutaj jest bakłażan, który dzisiaj dla Was zrobię. Marynowany w miso, pieczony wiele godzin. Jestem z tego bardzo, bardzo dumny. Chciałbym, żeby każdy robił te, tego bakłażana, jest przepyszny. Tutaj jest moja inspiratornia kulinarna. Yy, muszę też się pochwalić, bo ten regał zrobiłem z mojego projektu, zrobiłem go wspólnie z moim wujkiem, który ma spawarkę. Został zaprojektowany na książki do wykorzystania. Zobaczcie, jest taka wysokość, że nawet najwyższe, najwyższe książki się gdzieś tam mieszczą. Świetną książkę o takim rzemieślniczym mięsie, jak zrobić na przykład jakieś wędliny, kiełbasy. Taka książka, którą dostałem kiedyś od mojego przyjaciela, dosyć stara, ona ma, nie wiem, już ze dwadzieścia, dwadzieścia lat, ale generalnie to jest taki podręcznik dla, dla kucharzy, tak, dla szefów kuchni i tutaj bardzo fajni szefowie kuchni dzielą się takimi bardziej klasycznymi przepisami na jakieś wypieki, na jakieś sosy. Taka podstawa, tak, warto od tego zacząć. O, to jest ciekawe, to jest książka kulinarna, którą dostałem od mojej cioci, która ma, nie wiem, bez mała z, ze sto lat. O, nawet zobaczcie, jakie są fajne, fajne rysunki, jak pokroić woła czy jakieś inne inne mięsko. Dużo azjatyckich pozycji jest. Nanban to też bardzo fajna rzecz. Ale muszę się też przyznać, że, <laughs> że bardzo rzadko tak gotuję jeden do jednego, tak? Zwykle to jest tak, że, że chciałbym coś ugotować, coś mi chodzi po głowie, więc biorę te wszystkie książki z jednego tematu, powiedzmy jakieś azjatyckie makarony i szukam inspiracji, ale bardzo rzadko jest tak, że robię to co do grama, tak jak jest napisane w przepisie. Raczej, raczej się tym inspiruję, gdzieś karmię właśnie głowę tymi obrazami, tymi smakami, połączeniami. I też cenię sobie takie książki, które są mocno techniczne, żeby po prostu zrobić coś poprawnie. Bardzo się cieszę, że mogłem Wam pokazać szczegóły mojego życia kulinarnego. A jeśli szukacie moich przepisów, no to wejdźcie sobie na magiczny składnik kropka p l, jest tam bakłażan, jest tam kimchi. I żegnam się z Wami, dziękuję jeszcze raz.